Zamykane, buźki granatowe, sukienki są zielone i seledynowe.
Uwaga. Samochód, poczekajcie. Let's go, let's go, let's go, let's go. Widzę psa. Ewa? Chyba zły adres dostałem. Niesamowite jest tej. Nie ma jej tutaj, nie? Nie, niewiarygodne. Znalazła się. Jest na końcu. <laughs> To co teraz? Ja myślę, że tutaj gdzieś zostawił królik jakieś słodycze. Kacper, ja myślę, że królik tutaj coś zostawił w tym parku. No. Kacper, Maja, Karla. Ja już stąd widzę. Mama dla was woreczki. Super. Patrz, Karla znalazła już pierwsze jajo. Wow.
Mama?
Ja pierdziu. Ale ten królik to chyba oszalał dzisiaj.
Ja.
Co ty tam znalazłeś? Pokaż. Co masz?
Gdzie?
Ja cię.
Dawaj. Albert, nie sikaj.
<laughs> Albert Niesik. I co? Czy ty to wszystko zmieścisz w kieszeni? To jest pytanie.
Nie wiem.
No ja też nie wiem. Chyba będziesz potrzebował pomocy, co? <laughs> Sporo tego. Mama ma pełną torebkę. A tu jakiś Gosport Rock leży. Czekajcie, czy coś tu jest napisane na nim? Yeah. Goes. Znalazłem rok.
Gris.
No. Przeniosę go tutaj.
Um,
Chyba wszystko. Pokaż, ile nazbierałaś. Pokaż, ile nazbierałaś. Uuu, jest pełne. Tylko dzisiaj proszę mi tego wszystkiego nie zjeść.
Ja widzę.
<laughs>
It's like Halloween.
Halloween? Nie, to jest chyba królik. Ale ładnie tu powiem wam. <laughs> Ale to jest salto świetne.
To zaczynało się ryb.
Wyżej spróbuj złapać. <laughs> Ty, ale czad.
Czekaj. Mogę? Patrz.
Patrz, naprawdę wytrzymałe.
Zobacz. Czekaj.
Ale Maja teraz poleciała, zobacz.
Znowu zrobię to ładnie.
Ale chyba dalej jest, dwa, dwa funty za osobę. To jeszcze tu wrócimy.
No.
Dobra. Easter Egg Hunt też jest. A plac zabaw? E, nie ma placu zabaw.
A zaszukaliśmy przecież online. Nic nie pisali o Nie ma placu zabaw.
A jest. Musimy przejść jakoś do pałacu.
Nie ma Easter egg hunt?
Jest.
Eee, chyba zabłądziliśmy znowu.
Where does the water So it's a repeated thing. So there's water.
Nie?
Yep. Christmas tree. And that's actually a golden monkey. Really?
Mama zaraz znajdzie jakieś tajne przejście. To jest...
Nie będziesz chciał, nie?
Jak nie? Zaraz... Tu jest przejście dookoła, zobacz. Ale tutaj jest przejście. Nie trzeba skakać. To jest dzisiaj dzień taki, wiesz, gdzie się wszyscy gubimy, coś czuję. <laughs>
Me up.
Pick you up, jak my wchodzimy do tego domu tutaj. Widzisz? No już dasz radę. Dasz radę.
Ale moje nogi bolą.
Twoje nogi bolą. A co ty wczoraj robiłeś, że tak ci nogi bolą?
Nie wiem.
Spałeś czy biegałeś? W nocy, co?
Nie wiem.
Biegałeś? Mówiłem idź spać. <laughs> Byłeś jak Sonic, tak? Byłeś super bohaterem w dużym mieście.
Pick me up!
Dobra, chodź.
Servants' quarters. So enjoy, enjoy your trip.
Thank you. And we can visit the chapel afterwards as well.
Yes, on the way back to the car, yes, do.
Okay. Okay.
Well, do be careful of your bag, won't you, sir?
Thank you. Yes, I will.
<laughs>
<laughs>
Take care.
To tam jest tysiąc książek, a ja myślę, że jest trzy tysiące.
Więcej. Ale też nie wiem, wiesz, bo są jedne są duże, nie?
Ale nie, bo tak się... Ale ja się na matmie nie znam. <laughs>
Duże. Ja też myślę, że jest
Ja trzydzieści na jednej półce było, Ewa.
No, na, jed- na tej co ja liczyłam było dwadzieścia pięć.
dziesięć... No, tak mniej więcej trzydzieści, tak raczej, nie? To na tej jednej szafce prawie trzysta książek było.
Ale niektóre były, widzisz, takie duże, nie? No.
No to ile tam było tych regałów przecież, nie? Mi się wydaje, że trzeba to przeliczyć.
Nie możesz tak idealnie liczyć, bo niektóre były takie duże książki, ale na pewno było więcej niż tysiąc.
Sprawdzimy to, jak pani pójdzie do toalety. Wrócę tam cicho, cicho tak.
Na pewno było więcej niż
Ale te pokoje są ogromne. Wachlarzyki. Wow. Ale zobaczcie, jaki tam jest obraz z dywanu. Ewa, widziałaś?
Uh, and part of it is just um, technique, um, commercial address, these are architectural companies. So I mean, if you want to have a look at this. Um, have I got the script back? Yes, I have. Thank you very much. I'm going to put it out for somebody else in case they want to have a look. Please. Uh, you can see two of the displays The house. Um, they're from the same series. Um, in the nineteen hundreds, when this house was built, there were originally at least nine such tapestries. Some were damaged in the fire. Um, cut long story short, didn't come back again. Uh, but the present earls and their predecessors have kind of bought one back each generation.
Hmm.
So we gradually give it, running out of space to hang them.
Yes.
But uh, one's the encampment and one is the, um, the ambush. Uh, the one in the main hall where you came in is the woodcutters. So that's uh, the furniture he had in the collection were moved to various rooms, I think, um,
To to jest Karolinka.
Ale to jest creepy.
and the country home, the the um, ah, not it. Uh, but anyway, they, they all sort of went elsewhere. They, they didn't perish or whatever. Uh, and their subsequent generations upstairs.
Teraz schodzimy do lochów.
Wrzucą to do ogrzewania czy gdzieś.
Do pieca z dziećmi. O, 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 o. Tam mieszka czarownica na dole.
To byliśmy na Halloween.
Jaka winda, nie? Ciekawe. Hello.
Hello. This is the butler's pantry.
Country.
Um, he had a suite of rooms because obviously he was top of the tree where the servants were um, concerned. This was his office where all the male staff reported first thing in the morning for their duties for the day.
Mm-hmm.
His bedroom is through there, and then further round he's got a small di- a small sitting room. Um, when you come to the uh, housekeeper's room, you may be surprised that she's only got one room down here, which was her workroom. But of course, in the days when there were very young servants around, her, she had a duty of care to young the young girls. So up in the top of the house, which you won't see, she had her, her suite of rooms, and of course all the young ladies lived up there, and she guarded them with her life. Because down here were all very young footmen, and life being life. <laughs> So that's why her two, her sitting room and her bedroom are above stairs.
I know, it's different, different. Nice.
Yeah, she was, I mean, she was number two in the hierarchy, a very important lady, yeah.
Mm. Thank you.
Yes. <laughs>
Let's take a look at this room. Wow.
No tutaj wyskoczyli i Karla wtedy rzuciła. Karla wtedy rzuciła.
Gdzie, gdzie było ta było
Ta, tu, patrz. Tu, jak patrzysz.
A, tak, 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 tak.
Skoczyli z tego na
Jezus, Jezus. A tu też było
Wow. Jakie komnaty są.
People may say what a horrible outlook for his bedroom. This is the undercroft. But the thing is,
To jeszcze dalej pójdziemy za chwilę.
all these arches were filled with very great things of value. All the fuel that ran the house, you know, coal, wood, et cetera.
Coś świnia, świnia i byk.
So, I mean, that even in his day, it was a very expensive commodity.
Yeah.
So he was here all, all the time, twenty-four seven, guarding what was there, really. Because it's an open estate. Anybody can walk onto the place.
Can walk, yeah, yeah, yeah.
Yes. Up in bed and read his newspaper.
Oh no!
<laughs>
That's, uh, I will never find the clue.
I will never ever say.
Not in a million years would you know that, would you?
No.
Yeah,
No.
No, no.
no.
And he could even get, you know, he, it's like a deck chair, it's got notches. You can decide how far up you sit or how far back you
Yes, exactly. But
Oh my god.
sit. I know, I know.
Z strona Polski, a moja mama nie wiem co, mydło.
zobaczcie, jak zeszyty kiedyś ze szkoły wyglądały.
Zobacz, jakie mydło. Zobacz, jakie mydło.
Tabliczki, tabelki, zobacz.
To jest mydło.
Tak dzieci się kiedyś uczyły. Zobacz.
No. A my też tak robiliśmy tego typu rzeczy.
Nieprawdopodobne w dzisiejszych czasach, żeby dzieci miały tak ładnie w zeszytach, nie? W ogóle, żeby miały zeszyty.
Żeby w ogóle miały zeszyty, no.
No.
My mamy rzeczy.
Co? Żeby tak
Macie
Macie?
ładnie mieli
zeszyty?
Gdzie macie zeszyty?
w szkole.
W szkole.
A te buks takie, te, te takie
Mamy w szkole.
Ja go jeszcze nie widziałem.
niebieskie duże.
Nie, nie duży.
A, to widzisz, my nie widzieliśmy tych ze szkoły średniej już, tylko to z podstawówki.
A, to jest, wiesz.
Takie duże były, nie? Z zdjęciami.
Ale kiedyś dzieci normalnie z tymi zeszytami chodziły do domu, wiesz?
Nie, nie takie wielkie, które Kacper przynosi ze szkoły.
No właśnie, my tylko te widzieliśmy.
Wielkie nie.
Tędy? Czy to już byliśmy? Nie. Co to za miejsce? Zobaczcie, jakie buty.
My nie widzieliśmy, bo my nie, nie widzieliśmy tych waszych zeszytów, bo w Polsce się
Szkoła angielskiej, a mówi, tego, tego.
Jeszcze można też przynosić e, zeszyty.
nosiło. Bo, no właśnie, w domu w Polsce się przynosiło do domu. W Polsce się przynosiło zawsze do domu i rodzice widzieli zeszyty, a tu my nic nie widzieliśmy.
Maleje? Nie. Wiecie, że tak nic, nic, nigdy.
Też widzieliśmy.
To ci jak myślę, że
Karol, wanna jest. Zobacz, wanna. To jest wanna.
W ogóle.
Tu się nalewało ciepłej wody, się grzało wodę
Baby wanna.
No właśnie.
i później wlewało do takiej wanny, nie?
Ale ekstra wanna. Wyobraź sobie taką wannę.
Ja pamiętam jeszcze wannę, wiesz co, u mnie na, u babci była wanna, nie taka, ale
Mieliśmy takiego punktu, tata przynosił pod z piwnicy.
kąpaliśmy się w wannie.
Tak, mój tata miał coś takiego. Przynosił Rafał i w ogóle, ja nie wiem, jak on się tam głowę tam taki chudy.
Hej, Ewcia, zostajemy tutaj troszkę dłużej. Zobacz, co tu jest.
Kuba to jest takie
Yeah.
Poczekaj chwileczkę.
Nie, one są wszystkie empty.
<laughs> Ewcia, zobacz, co tu się dzieje.
One są empty.
Nie.
To jest takie pomieszczenie, które powinno się znajdować w każdym domu. Nie uważasz?
Tata, one są empty.
Wszystkie wypite?
Tak.
Kurde, szkoda. Tak.
To są święta, nie?
To tak. No oczywiście, że musiała być, bo inaczej jak?
Ej, tutaj też.
Czekaj, to, to jest Polmox.
Polmos, Rafał.
Polmos. Polmos.
Jesteś Polmos.
Czekaj, from hundred percent grain spirit. Product and bottle in Poland.
A jaki rok jest tego?
Jest?
Warszawa, spirytusowy pan. Nie, nie ma. Polmos.
Aż się wspomnienia wracają. A tu jakiś ten, tablica z alarmami. Ej, słuchajcie, tu chyba jest kuchnia. Czy coś takiego? Nie. To jeszcze coś innego. Kurde. Ile tu było pomieszczeń w takim jednym domu, nie?
Tylko na dole i na samym.
No, tylko na dole jesteśmy teraz. Pianino. Do not touch. Nie wolno dotykać, Kacper.
Będę dotykał.
No nie, co ty? Nie. Pokaż. Który guzik jest najbardziej interesującym guzikiem na pianinie? Ten ostatni. Uciekamy.
Ja nie zrozumiałem, że to słowo you misled you.
Zobacz, czy mi się zdaje, czy tam jest po prostu coś dziwnego narysowane na środku.
Co? Nic dziwnego nie widzę. You might misled you. Jesus, to co nie
A to co to za miejsce? Szwalnia jakaś, zobacz.
Very, very good.
Jest maszyna, szczoteczki, zobacz, jakie rękawiczki eleganckie. Prześcieradło, radio jakie ciekawe.
Jakie spinki do włosów, co? Zobacz.
Hmm.
Z kości słoniowej. Wow.
Pamiętam takie radio jeszcze z Polski.
Tak.
Co ty robisz, dziecko?
Kości słoniowej.
<laughs> Jezus Maria, ciekawe. A tu patrz, prasa jakaś do ubrań.
Rossmann, widzisz? Ale zobacz, to jest Rossmann.
Tak? Zobacz. The Steel Room.
Zobacz, i Baby Yoda.
Gdzie masz baby Yoda?
No zobacz.
<laughs> Co ty?
No weź tą czapkę ogarnij. Baby Yoda.
Pralka, Ewcia.
No ale zobacz, czego?
Zobacz, tak wygląda pralka. Pierwsze odkurzacze, zobacz, Hoovery, Electrolux. Zobacz, jak to wyglądało kiedyś. W najlepszym stanie. Edbank.
No, moja babcia tak miała podobnie.
Mhm. Napędzany ręcznie, czekaj.
Taką pralnię mieli.
To się rusza na górę i
Jakby się można
Patrz, to się rusza, tak?
na dół.
I to idzie na górę.
A to stąd podawali jedzenie do góry.
A!
Brudne naczynia.
A to
Wracały z powrotem. No zobaczcie, to jest kuchnia.
Zobacz, zobacz.
Nie, tu gdzieś jest the pastry room.
Nie, no może to tu.
No chyba albo kuchnia gdzieś.
Zobacz, Rafał.
E, Ewcia?
Jeszcze to nie podano mężu.
Ewcia. Jezus Maria. Zobaczcie, kotłownia jakaś.
Myślisz, że to do góry? Ja myślę, że to był storage.
Nie, to tylko
Fajnie.
Nie wiem, może i, ma, może i masz rację, nie?
storage jest.
Może już mogę nie bać.
Zobaczcie, ile różnych tych foremek.
Boże, to dla Agi Agi.
Dla mnie.
Ale zobaczmy tą chwilę, bo jak będzie
O.
Jest kuchnia, zobaczcie, jest kuchnia.
to średnio.
Wow. Hello. So this is the kitchen?
This is the kitchen, yes, and this is it's the original kitchen that was built on to the original house.
Aha.
But it survived the fire. The house didn't, but the kitchen survived the fire.
Okay.
So this is as it is, high ceilings.
So it's all
In its heyday, it would have been very hot in here because of open fires. So, and a lot of people would have been working in here. So the heat rises, and the vents at the top have got no glass in them, so it just goes straight out to the outside.
nice. It's very, so how high is the room?
Um, it's very high ceiling.
About seven meters?
<laughs> Yes, very high ceiling.
Very high.
So it would originally have had a big open range or a range where the lights are, because you've, you've still got the, um, the metalwork for the spit, the back, the black at the top, the black steel at the top.
My God. Aha. I, I can see.
That would have been where the, the, um, the chain came down for the spit to roast meats and things on it.
Okej.
Wow.
No kiedyś to był otwarty ogień, zobaczcie. A teraz już stoi kuchenka.
Tu chyba coś było.
A to Uwaga.
Zachodu, żeby coś trzymać masło nawet, Rafał.
No.
Mleko, no tak, nie było takich chłodziarek.
Więc pani nam przed chwilą opowiedziała. Zaczęła się opowieść od tego, że kiedyś w dawnych czasach do wszystkiego praktycznie był osobny pokój. Tam, gdzie była pralnia, czyli pralka, to był osobny pokój. Tam, gdzie zmywali naczynia, osobny pokój. Tam, gdzie były warzywa, tam osobny pokój. Muszę zmienić szatel. Więc do wszystkiego był osobny pokój, wyobraźcie sobie. Warzywa do kuchni musiały przyjechać już umyte z pokoju, gdzie była, gdzie był pokój specjalny do mycia warzyw. W kuchni oryginalnie nigdy nie było zlewu. Z tego powodu, że kuchnia była już elementem, gdzie przychodziło wszystko czyste i tam odbywała się tylko już przygotowanie jedzenia. Był zawsze odpalony piec, było zawsze gorąco i tak dalej. I przeskoczyliśmy ogólnie z tych całych, wiecie, w skrócie chodzi o to, że do wszystkiego był osobny pokój, nie? I przeskoczyliśmy do elementu, gdzie pani pokazała nam lodówkę. Zapytała się, co to jest. Tam była taka skrzynia z trzema jakby po, po, pokrywami i mówiła, że tam na dół się wkładało lód i tak dalej. Tak samo lód wkładało się do takiej maselniczki, gdzie przetrzymywało się masło. No i wszystko jest cacy, tylko skąd brali lód w Anglii, nie? Więc wyobraźcie sobie, że lód był przywożony nawet z Rosji tutaj do Anglii i przetrzymywany w takich pomieszczeniach, które się nazywały... Jak się nazywały te pomieszczenia? Cold room, nie?
Ice House.
Ice, ice, ice house, tak.
Ice House.
Nazywały się, ale też mówiła o tym cold room. W tym ice house był cold room. Więc to było kop-, kopane głęboko pod ziemią takie pomieszczenia, słuchajcie. Ich, już tego pomieszczenia tutaj akurat przy tym pałacu nie ma, ale zakopane zostało w tysiąc dziewięćsetym roku chyba gdzieś tam, tak powiedziała. Więc przywożony był lód, który wystarczył na cały rok dla, tego, dla tych domowników do, do, do wszystkiego, co potrzebowali. Czy do lodówki, czy do drinków i tak dalej. I przetrzymywali go po prostu w, w, głęboko pod ziemią. Takie, taka ciekawostka, powiem wam szczerze, bo ja nie wiedziałem do tej pory, jak się ten lód po, tutaj do, dostarczało, a tym bardziej przetrzymywało, żeby wystarczało go w ogóle. Przecież nie dowozili codziennie, nie? Z Morrisona czy z Asdy.
Jeszcze kaplica podobno jest do zobaczenia.
Tu tylko biura się jakieś znajdują. Tam jest jakieś przejście, ale tamtędy wyszliśmy. Chyba musimy zawrócić tędy. Nie wiem, czy nam się uda tutaj wejść.
Tam było napisane no public access. Ja bym się tu wykąpał.
Otwieramy?
Otwieramy, Karl. Co nam zrobią? Zawsze powiemy, że jesteśmy z Polski. <laughs> Co ty na to?
Co?
No i...
Tak, tata, może pytać, że to nie gadasz po angielsku.
Tak? Jest woda w środku. Widzisz? Ej, super tu mają. Zobacz, jak pięknie ten pałacyk wygląda.
Nie, ale można tu popatrzeć. What? What did you say?
Musimy jakoś wyjść stąd i tyle.
No, I'm not
No nie. A my już tam byliśmy. No nic, za późno. Zobaczyliśmy ten znak.
Za późno nam powiedziała.
Za późno nam Maja powiedziała się.
Nie, ja powiedziałam from the start actually. Jak my chodziliśmy tam, ja powiedziałam, że... Mamuś ciebie.
A tu jest collection point.
No, ale możesz mu wybrać, jakiej gry gra, nie?
I możesz dodać gry.
To wybierzesz sobie gry.
Ale ja chciałem inne ciasto, ale to też jest bardzo dobre.
Czoklat. Chcesz czoklat? Ale jest jeszcze czoklat.
Wiesz?
Moje.
Nie, tamto będzie moje. <laughs>
Nie.
A, twoje czoklat i możesz mieć czoklat jak chcesz, bo ja zamówiłam dwa dla ciebie, bo nie wiedziałam.
Nie, może być.
Byłaś głodna przed chwilą.
Zgłodnieje, to zje. I tyle.
Mhm.
O ja.
Matur, a ja major. Kuba.
Matur.
<laughs> Nie mówię matur.
Matura.
Tata, przestań.
Piękne kwiatki nagrywam, zobacz.
Tata nagrywa nas.
To jest żywy kwiatek, wiesz, kolega.
A, to oni chyba jednak to brają.
Ale Kacper jest po prostu boski.
Biorą.
On musi wszystko dotknąć, wypróbować.
To oni chyba jednak to biorą z tego, nie?
Tak.
To co, idziemy teraz na, na labirynt?
Tak! Nie, tutaj będzie cały, cały dzień.
No i daliśmy radę chwilę.
Ciekawe, kto znajdzie pierwsze jajko?
Ja znajdę.
O, ja znalazłem już.
Ja też, zobacz.
Czekoladki.
Już macie?
Cztery.
Cztery? Ile zostało? Jeszcze sporo.
Bardzo dużo.
Dobra, jedziemy dalej. Ale jest cisza i spokój, co?
No.
Nic nie słychać oprócz ptaszków.
A tam jest. Słychać tylko kiedy Kasper wszystko.
Tak.
Wszystkie pokaż. I egzamin zdany. Możemy iść odebrać czekoladę. Let's go. O, jest golf, dalej.
Ale było widać, że on
Dobra, teraz e, to jest labirynt.
Też był ten wielki cień.
I jest, nie jest łatwy, powiem wam. Hello.
How many?
Uh, will be four kids, definitely.
Sorry?
Four kids, please.
Four. They're all the same price anyway.
Yes. Yes, okay.
Eight pounds.
Eight pounds. Do you have cash or can we pay by, by card?
Either, whichever.
Okay.
Rafał.
Bardzo ładnie, Julka.